To jest ramię robota. To jest skrzynka przyciskowa. To jest skrzynka sterująca. To jest kabel skrzynki sterującej robota. To jest kabel zasilający, a to są śruby używane do mocowania ramienia robota. To jest miejsce, z którego wychodzi kabel skrzynki sterującej robota. Śruba po lewej stronie kabla odpowiada osi X współrzędnej bazowej, a śruba po prawej stronie odpowiada kierunkowi współrzędnej bazowej. Użyj klucza imbusowego, aby dokręcić cztery śruby po kolei. Instalacja zakończona. Następnie podłącz kabel skrzynki sterującej robota i dokręć go w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Po drugie, podłącz i dokręć kabel przycisku awaryjnego. Na koniec podłącz kabel zasilający i upewnij się, że przycisk awaryjnego zatrzymania jest zwolniony, wtedy możesz rozpocząć uruchamianie robota. Podczas procesu uruchamiania robota, kontrolka końcówki robota prezentuje cykl świateł czerwonych, zielonych i niebieskich. Poczekaj, aż kontrolka zmieni się na zieloną i będzie świecić stale, wtedy możesz rozpocząć logowanie do aplikacji webowej robota. Po pierwsze, użyj kabla sieciowego, aby połączyć jeden koniec z portem internetowym przycisku awaryjnego, a drugi koniec z komputerem. Następnie otwórz interfejs ustawień sieci internetu komputera. Wybierz Ethernet i zmień ustawienia karty sieciowej. Wybierz podłączony Ethernet. Kliknij prawym przyciskiem myszy jego właściwości, wybierz I P V cztery do modyfikacji. Kliknij, aby potwierdzić i zapisać. Następnie otwórz przeglądarkę, wprowadź adres U R L, aby wejść do interfejsu aplikacji webowej robota. Nazwa konta logowania admin, hasło sto dwadzieścia trzy. Następnie możesz rozpocząć obsługę robota po pomyślnym zalogowaniu.